Następującej stawki. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy z zastrzeżeniem ustęp drugim ustala się na terenie gminy Ryglice dzienna staw, dzienną stawkę opłaty targowej za prowadzony handel. Przy sprzedaży z ręki kosza i tym podobnie dwa złote, przy sprzedaży ze straganu lub stoisk urządzonych bezpośrednio na placu dziesięć złotych, przy sprzedaży z przyczep i pojazdów samochodowych piętnaście złotych. Dzienna stawka opłaty targowej na targowisku Mój Rynek w Ryglicach wynosi jeden. W dniach innych niż piątki w wysokości dwa złote w strefie sprzedaży produktów rolno-spożywczych i dziesięć złotych w pozostałej strefie. Piątki w wysokości dwa złote w strefie sprzedaży produktów rolno-spożywczych i piętnaście złotych w pozostałej strefie.
Dziękuję bardzo.
To są te same.
Te same stawki tutaj, czyli jak gdyby można potraktować jeden wniosek. Każdą stawkę osobno. Całość. Panie mecenasie, proszę bardzo.
Teraz pytałem.
No, czasami pytamy to.
Czasami pytacie. No ja uważam, że, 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 że jednak to są, jest kilka poprawek, a nie jedna. Więc e, przecież nie, nie jest powiedziane, że ktoś zagłosuje e, przy punkcie pierwszym tak, zagłosuje e, dokładnie tak samo przy punkcie drugim.
Tak.
Więc ja uważam, że odrębnie każdą sprawę.
Jak nie będzie miał wyjścia, to zagłosuję.
A to ja nie wiem, kto panu wyrobi.
Poddaję pod, pod, czy jeszcze są jakieś tutaj pytania? Uwagi nie ma. Poddaję pod głosowanie zgłoszone wnioski, ponieważ one są tożsame, więc praktycznie przegłosujemy wszystkie poprawki jeden raz.
Tak.
I tak, kto z Państw, głosujemy w tej chwili poprawki dotyczące paragrafu pierwszego, ustęp pierwszy, punkt pierwszy. Kto z Państwa radnych jest za poprawką, by przy sprzedaży z ręki kosza przyjąć kwotę dwa złote? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż poprawka została przyjęta. Następna poprawka dotyczy punktu drugiego. Z kwoty przy sprzedaży ze straganów lub stoisk urządzonych bezpośrednio na placu z kwoty piętnaście na dziesięć złotych. Kto z Państwa radnych jest za y, zmianą stawki z piętnastu złotych na dziesięć złotych? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Stwierdzam, iż większością głosów poprawka została przyjęta. Punkt trzeci dotyczy sprzedaży z przyczep i pojazdów samochodowych. Kto z Państwa radnych jest za zmianą stawki z dwudziestu złotych na piętnaście złotych? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Trzynaście za.
Stwierdzam, iż poprawka również została przyjęta. Kolejna poprawka dotyczy ustęp drugi. Dzienna stawka opłaty targowej na targowisku Mój Rynek w Ryglicach wynosi w, w innych dniach niż piątki dwa złote zamiast pięć złotych. Kto z Państwa radnych jest za zmianą e, stawki z, w dniach innych niż piątki z pięciu na dwa złote? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Eee, tak. Tu nie ma. Poprawka została przyjęta. Kolejna poprawka dotyczy punktu drugiego, piątki, e, z dziesięciu złotych na dwa złote. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jeden wstrzymał. Poprawka została przyjęta. Yy. Następna poprawka dotyczy punktu drugiego. W drugiej części w pozostałej strefie zmiana ze stawki dwadzieścia złotych na piętnaście złotych. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zgłoszonej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, poprawka również została przyjęta. I to tyle, jeżeli chodzi o wniesione poprawki, czyli możemy stwierdzić, wszystkie poprawki zostały przyjęte.
W związku z tymi poprawkami pytam, czy czytamy cały tekst z poprawkami, czy Nie.
Nie czytamy.
Nie czytamy. Pytam, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały wraz z przegłosowanymi i przyjętymi poprawkami oraz autopoprawką uchwały numer czterdzieści pięć przez trzysta siedemnaście przez czternaście Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia siedemnastego stycznia dwa tysiące czternastego roku w sprawie ustalenia wysokości stawek opłaty targowej na terenie gminy Ryglice. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż uchwała jednogłośnie została przyjęta. Zanim przejdziemy do kolejnej uchwały, chciałbym spytać, czy w związku z wol-, punktem wolne wnioski, czy ten punkt będzie dalej wymagał udziału pracownika czy pracownic?
Czekają czterdzieści, panie czekają czterdzieści pięć minut, więc nie wiem, czy mogę zatrzymać jeszcze dłużej, czy przeniesiemy na następne spotkanie.
Czekają. Czy, czy czekamy, czy przeniesiemy tą sprawę i wyjaśnienia w zasadzie na kolejną sesję? Proszę, panie radny.
Ja odniosę się do tego czekania, ponieważ na Komisji Oświaty panie były, wyjaśniły, dlaczego takie zamieszanie były. Wszystko my wiemy po prostu, a wniosek ten, że padł na początku, jest dalej czekany. Nie wiem, czy jest sens po prostu.
Hmm.
Przynajmniej na naszej komisji jesteśmy zorientowani, dlaczego tak się stało.
Mamy godzinę, bo jeszcze potrwa.
piętnaście po czwartej, po trzeciej, po czwartej.
Mhm. No nie wiem, proszę się określić, bo y, mm, sprawę można również i w najbliższym czasie.
Panie Przewodniczący, w związku z tym, że ja zgłaszałem, że będzie to na komisji, na tej wolnych wnioskach, z uwagi na przesunięcia czasowe tej dzisiejszej sesji, po prostu nie będę tego pytania zadawał w wolnym wnioskach.
Tak. Dobrze.
Proszę je zwolnić, podobno na dzieci mamy.
Dziękuję bardzo. Mhm. Panie
Pani Agnieszka chce się
Pani Agnieszka też małe dzieci, ja to rozumiem, ma małe dziecko. Yy,
Więc się pyta, czy będzie potrzebna.
myślę, myślę, że już
Komisje mają jakieś uwagi, to jeszcze...
Czy komisje mają uwagi? Bo, się, bo chciałam skarbnika jeszcze zwolnić.
komisję do skarbnika, bo byśmy może wtedy Nie mamy.
Całkiem?
Na dziś.
Nie ma. Nie mamy.
Całe szczęście.
Dobrze, to dziękujemy pani.
Przyda się jeszcze.
Trzeba wypocząć.
Dokładamy roboty i trzeba.
No,
Najlepsze na stres?
Możemy. Jesteśmy w punkcie trzynastym, który dotyczy podjęcia uchwały o zmianie uchwały nr trzydzieści przez sto dziewięćdziesiąt dwa przez dwanaście Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia piątego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie programu Gospodarowanie mieszkaniowym zasobem gminy Ryglice na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące siedemnastego oraz zasad wynajmowania lokali, lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu gminy Ryglice. Proszę komisję o opinię do projektu.
Panie Przewodniczący, Komisja Rozwoju Gospodarczego i Budżetu pozytywnie opiniuje bez zgłaszania wniosków projekt tej uchwały.
Dziękuję.
Komisja Oświaty, Zdrowia, Kultury i Sportu pozytywnie opiniuje projektem uchwały.
Dziękuję. Poddaję uchwałę, projekt uchwały pod głosowanie. Pytam w związku z tym Państwa radnych. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały nr czterdzieści pięć przez trzysta osiemnaście przez czternaście Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia siedemnastego stycznia dwa tysiące czternastego roku o zmianie uchwały nr trzydzieści przez sto dziewięćdziesiąt dwa przez dwanaście Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia piątego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie programu gospodarowania mieszkaniowym zasobem gminy Ryglice w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące siedemnastego oraz zasad wynajmowania lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu gminy Ryglice. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jeden wstrzymujący. Stwierdzam, iż uchwała większością głosów została przyjęta. Punkt czternasty. Punkt czternasty porządku obrad dotyczy podjęcia uchwały w sprawie przyjęcia planu pracy Rady Miejskiej w Ryglicach i Komisji Stałych Rady Miejskiej w Ryglicach na dwa tysiące czternasty rok. E, proszę Komisję o odczytanie planów pracy.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, plan pracy Komisji Rozwoju Gospodarczego i Budżetu na dwa tysiące czternasty rok. jeden. Opracowanie sprawozdania działalności Komisji za dwa tysiące trzynasty rok. dwa. Informacja o ilości gospodarstw przyłączonych do nowo wybudowanej sieci kanalizacyjnej na terenie gminy Ryglice. trzy. Realizacja ustawy o utrzymaniu czystości porządku w gminach, zbiórka i wywóz śmieci z terenu gminy Ryglice. cztery. Opiniowanie sprawozdania z realizacji budżetu gminy za dwa tysiące trzynasty rok. pięć. Analiza wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze dwa tysiące czternastego roku. sześć. Informacja na temat realizacji inwestycji w drogownictwie w dwa tysiące czternastym roku. siedem. Analiza zadłużenia gminy Ryglice. osiem. Opiniowanie materiałów na sesję. dziewięć. Przygotowanie i opracowanie wniosków do budżetu na dwa tysiące piętnasty rok. dziesięć. Zaopiniowanie projektów budżetu gminy na dwa tysiące piętnasty rok.
Plan pracy Komisji Oświaty, Zdrowia, Kultury i Sportu za dwa tysiące czternasty rok. Opracowanie sprawozdania z prac Komisji za dwa tysiące trzynasty rok. Drugie. Zapoznanie z działalnością burmistrza na podstawie wykonania budżetu gminy za dwa tysiące trzynasty rok oraz pierwsze półrocze dwa tysiące trzynastego roku. Czwarte. Ocena realizacji gminnego programu profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych oraz gminnego programu przeciwdziałania narkomanii za dwa tysiące trzynasty rok. Pięć. Komisja wyjazdowa do Szkoły Podstawowej w Kowalowej. Zapoznanie się z realizacją i wykonaniem kompleksu sportowego Orlik oraz do Szkoły Podstawowej w Woli Lubelskiej. Zapoznanie się z realizacją budowy sali sportowej. Sześć. Analiza działalności Klubu Sportowego K S Ryglice oraz Miejskiego Klubu Sportowego M K S Ryglice. Osiem. Komisja wyjazdowa do obiektów zajmowanych przez przedszkola w miejscowości Ryglice, Zalasowa i Lubcza. Zapoznanie się z warunkami lokalowymi. Siódme. Dyskusja z dyrektorami placówek oświatowych, w których prowadzone są sklepiki szkolne, profilaktyka i promocja zdrowego żywienia wśród dzieci. Osiem. Zapoznanie z projektem szatni przy stadionie sportowym w Joninach. Dziewięć. Zaopiniowanie projektu budżetu gminy na dwa tysiące piętnasty rok. Dziesięć. Opiniowanie materiałów na sesję Rady Miejskiej. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę.
Plan pracy Komisji Kontroli Komisji Rewizyjnej w dwa tysiące czternastym roku. jeden. Opracowanie harmonogramu kontroli na dwa tysiące czternasty rok. dwa. Opracowanie sprawozdania z działalności Komisji za dwa tysiące trzynasty rok. trzy. Kontrola wykonania budżetu gminy za dwa tysiące trzynasty rok oraz zaopiniowanie sprawozdania finansowego z wykonania budżetu gminy za dwa tysiące trzynasty rok oraz wystąpienie z wnioskiem do Rady Miejskiej w sprawie absolutorium dla burmistrza. cztery. Kontrola jednostek pomocniczych Zalasowa i Lubcza. pięć. Kontrola wybranych inwestycji z terenu gminy Ryglice. sześć. Analiza sprawozdania burmistrza z realizacji budżetu gminy za pierwsze półrocze, półrocze dwa tysiące trzynastego roku. siedem. Zaopiniowanie projektu budżetu gminy na dwa tysiące czternasty rok. osiem. Kontrola zasobów mieszkaniowych gminy Ryglice. dziewięć. Rozpatrywanie skarg. dziesięć. Inne zadania i kontrole zlecone przez Radę Miejską Ryglice. Dziękuję.
Mhm, dziękuję bardzo. Jeszcze do tego czytam plan pracy Rady Miejskiej w Ryglicach na dwa tysiące czternasty rok. jeden. Zapoznawanie się ze sprawozdaniami z bieżącej działalności burmistrza, w tym z realizacji uchwał Rady oraz sprawozdaniami z działalności Komisji Rady. Dwa. Zapoznanie się z informacją na temat pozyskanych przez gminę Ryglice środków pozabudżetowych. Trzy. Informacja o działalności Ośrodka Kultury w Ryglicach oraz Gminnej Biblioteki Publicznej w Ryglicach. Cztery. Zapoznanie się ze sprawozdaniem z realizacji Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Programu Przeciwdziałania Narkomanii za dwa tysiące trzynasty rok.
pięć. Zapoznanie się ze sprawozdaniem z realizacji lokalnego planu rozwoju gminy Ryglice za dwa tysiące trzynasty rok. Punkt szósty. Zapoznanie się ze sprawozdaniem z realizacji programu współpracy z organizacjami pozarządowymi. Siedem. Zapoznanie się ze sprawozdaniem burmistrza z wykonania budżetu gminy za dwa tysiące trzynasty rok oraz opiniami Komisji Rady i Regionalnej Izby Obrachunkowej w przedmiotowej sprawie, podjęcie uchwały w sprawie absolutorium dla burmistrza. Osiem. Bezpieczeństwo i porządek publiczny w gminie Ryglice. Dziewięć. Zapoznanie się ze sprawozdaniem burmistrza z wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze dwa tysiące trzynastego roku. Dziesięć. Informacja o działalności Pogórzańskiego Stowarzyszenia Rozwoju. Jedenaście. Realizacja budżetu w Starostwie Powiatowym w Tarnowie za dwa tysiące trzynasty rok. Informacja. Dwunasty. Przedstawienie realizacji inwestycji wykonanych przez spółkę komunalną Dorzecze Białej. Sprawozdanie z działalności spółki. Trzynaście. Realizacja funkcjonowania Funduszu Sołeckiego i rozstrzygnięcie o wyodrębnieniu środków funduszu w budżecie gminy w roku dwa tysiące czternastym. Czternaście. Realizacja zadań oświatowych w roku szkolnym dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym oraz wyniki edukacyjne w szkołach. Informacja. Piętnaste. Informacja na temat działalności Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, w tym ym, Ośrodka Wsparcia Dziennego Środowiskowego Domu Samopomocy oraz Zespołu Interdyscyplinarnego. Szesnasty. Ustalenie wysokości podatków i opłat lokalnych obowiązujących w dwa tysiące piętnastym roku. Punkt siedemnasty. Podjęcie projektu budżetu, przyjęcie, przepraszam, projektu budżetu na dwa tysiące piętnasty rok. Punkt osiemnasty. Uchwalenie planów i programów koniecznych do prawidłowego funkcjonowania gminy. Punkt dziewiętnasty. Sprawy bieżące, przyjmowanie i rozpatrywanie wniosków. Czy są jakieś pytania do przedstawionych planów komisji i Rady? Proszę, panie radny.
Państwo, ja mam pytanie do pana przewodniczącego Komisji Oświatowej. Dlaczego w planie nie ma punktu takiego, aby komisja zajęła się szkołami? Tylko przedszkola, inne, inne rzeczy, a organizacja sieci szkół, które są największą pozycją w budżecie i do tego celu została Komisja Oświatowa powołana, całkowicie jest to pominięte w planie.
Dziękuję bardzo. Proszę w imieniu komisji.
Najkrócej mogę tutaj odpowiedzieć w ten sposób, że jest to między innymi realizacja wniosku, który sam Pan złożył, żebyśmy dyskutowali nad tym wszyscy wspólnie i pracowali nad tym wszyscy wspólnie, więc było to w ramach komisji połączonych i myślę, że jeżeli ten temat będzie się pojawiał, to też będziemy wspólnie chcieli na ten temat dyskutować.
Mhm. Czy pan radny...
Tak, dziękuję.
Bo nie traktujemy to jako wniosku, ale zapytania.
Nie, nie, to było zapytanie.
Mhm. Jeżeli nie ma innych pytań, e, poddaję pod głosowanie e, projekt uchwały. Tu już e, opinii nie trzeba raczej. Nie, na pewno nie trzeba. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały nr czterdzieści pięć przez trzysta dziewiętnaście przez czternaście Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia siedemnastego stycznia dwa tysiące czternastego roku w sprawie przyjęcia planów pracy Rady Miejskiej w Ryglicach i Komisji Stałych Rady Miejskiej w Ryglicach na dwa tysiące czternasty rok? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż uchwała jednogłośnie została przyjęta. Kolejny projekt uchwały dotyczy, jest to uchwała w sprawie ogłoszenia tekstu jednolitego uchwały numer numer dwadzieścia pięć przez sto siedemdziesiąt przez dwanaście Rady Miejskiej w Ryglicach w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych zlokalizowanych na terenie gminy Ryglice. Czy do tego projektu uchwały są jakieś zapytania? Nie ma. W związku z tym poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały numer czterdzieści pięć przez trzysta dwadzieścia przez czternaście Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia siedemnastego stycznia dwa tysiące czternastego roku w sprawie ogłoszenia tekstu jednolitego uchwały numer dwadzieścia pięć przez sto siedemdziesiąt przez dwanaście Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych zlokalizowanych na terenie gminy Ryglice, których właścicielem lub zarządzającym jest gmina Ryglice oraz warunków i zasad korzystania z tych przystanków. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż uchwała jednogłośnie została przyjęta. Punkt szesnasty porządku obrad dotyczy projektu uchwały w sprawie ogłoszenia również tekstu jednolitego uchwały numer dziewiętnaście przez sto dwadzieścia sześć przez dwanaście Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia dziewiątego marca dwa tysiące dwunastego roku w sprawie zasad najmu lokali użytkowych na okres dłuższy niż trzy lata i nie dłuższy niż dziesięć lat oraz wyrażenia zgody na zawarcie po umowie zawartej na czas oznaczony kolejnej umowy najmu z tym samym najemcą. Czy w tej sprawie tego projektu są jakieś uwagi? Jeżeli nie, proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Mam takie pytanie. Czy zasady najmu lokali użytkowych stanowiących własność gminy Ryglice się zmieniły, czy są, które nas obowiązywały?
To jest tylko tekst jednolity, czyli uwzględniamy te zmiany, które żeśmy wcześniej przyjęli do tej uchwały.
Kilku uchwał jest jedna uchwała.
Tak, bo tam było parę razy tam dopisywane było i to jest jedna uchwała. Ale nic tam się nie zmieniło, tylko zebrane razem.
Dzisiaj nic nie zmieniamy.
Tak.
Dzisiaj nic nie zmieniamy.
Nie, tylko tekst jednolity.
To jest To, co już uchwalone, to jest zawarte.
Mnie interesuje paragraf trzeci.
Proszę.
Paragraf trzeci mnie w tym temacie interesuje.
Ale panie radny, to jest tekst jednolity, nie zmieniamy nic.
Wymóg
ustawowy mówi, że Rada ma obowiązek przyjąć uchwałę w sprawie ogłoszenia tekstu jednolitego uchwał do roku czasu od momentu podjęcia ostatniej nowelizacji.
Dalej tego nie
To, co było.
Ale konkretnie co radny nie rozumie w tym paragrafie trzecim?
W paragrafie zasad najmu, w paragrafie trzecim w trybie bezprzetargowym lokale użytkowe mogą być...
Gdzie to jest?
No, to jest w objaśnieniach. Ja to pomyliłem w tym.
Ale to nie chodzi o treść, o treść, o, o, nie o trzeci uchwały, tylko o trzeci jednolitego tekstu.
Zasady najmu, tak?
Odnośnie zasad najmu, który tu ten paragraf mówi, że oddawane są w najem
Tak, tak.
prowadzenie działalności w trybie bezprzetargowym mogą być oddawane w najem na prowadzenie działalności charytatywnej, kulturowej, opiekuńczej, leczniczej.
Taką uchwałę podejmowaliście Państwo kiedyś. To jest to tekst jednolity.
Dlatego zadałem pytanie. No, ja tutaj mówi ten paragraf, że na działalność gospodarczą muszą być, odbywać się przetargi. Tak dobrze to zrozumiem?
Czy ja mogę zabrać głos?
Ale niech sprecyzuje radny.
No właśnie,
No właśnie odnośnie, odnośnie tego punktu niego doczytam do, do, do końca. Na prowadzenie działalności charytatywnej, kulturalnej, opiekuńczej, leczniczej, oświatowej, naprawczo-rozwojowej, wychowawczej, sportowej lub y, turystycznej, jeżeli cele te realizowane są przez podmioty, dla których są to zadania statutowe i które, i których dochody przeznaczone są w całości na działalność statutową. Umowy najmu zawiera się w drodze bezprzetargowej również w przypadku, gdy najemcą jest organizacja pożytku publicznego.
No.
Tak.
W tych przypadkach obowiązuje tryb bezprzetargowy.
Bezprzetargowy. No to właśnie ja tu chciałem przywołać do naszej perły. Gdyż została wydzierżawiona bez przetargu.
Ale nie organizacji społecznej.
Na trzy lata.
Ma trzy lata zgodnie z przepisami.
I można?
Tak.
To przepraszam.
Tak, bo w tytule, panie radny, w tytule uchwały jest okres.
Okres.
trzy do dziesięciu.
Nie, nie brać pod uwagę okresu.
Tu wytłuszczone jest na początku trzy do dziesięciu.
trzy do dziesięciu.
Ale haki zbieracie.
Jeśli czegoś nie rozumiem, to pytam.
Bardzo dobrze.
Dziękuję.
To dotyczy tego wydzierżawienia w okresie trzy do dziesięciu lat.
Tak.
Chyba że pan chciał.
Nie, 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 nie.
Poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały numer czterdzieści pięć przez trzysta dwadzieścia jeden przez czternaście Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia siedemnastego stycznia dwa tysiące czternastego roku w sprawie ogłoszenia tekstu jednolitego uchwały numer dziewiętnaście przez sto dwadzieścia sześć przez dwanaście Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia dziewiątego marca dwa tysiące dwunastego roku w sprawie zasad najmu lokali użytkowych na okres dłuższy niż trzy lata i nie dłuższy niż dziesięć lat oraz wyrażania zgody na zawarcie po umowie zawartej na czas oznaczony kolejnej umowy najmu z tym samym najemcą. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż uchwała jednogłośnie została przyjęta. Tak. Punkt siedemnasty porządku obrad. Szanowni Państwo, wolne wnioski, zapytania. Myślę, że on nie będzie już długi, ponieważ było tego sporo, ale proszę bardzo.
Idziemy żarnąć w galę.
To ja może w międzyczasie tylko krótko poinformuję, iż wpłynęła do Rady mm, e, skarga pani Katarzyny Tragarz, e, skarga na burmistrza Ryglic, ona wpłynęła do, do wojewody, wojewoda przes-, przesłał do Rady. No, zgodnie z, z kompetencją skarga zostanie przekazana komisji rewizyjnej. E, tak.
Nie będę wyjaśnić.
Jeszcze, szanowni Państwo, jest... E, e, proszę jeszcze, ja tylko dwie minuty. E, e, w nawiązaniu do pisma, e, jakie wpłynęło do Rady od e, sołtysa, e, wniosku sołtysa Woli Lubeckiej, radnego chyba, jeśli się nie mylę, tak?
Ryglice. Pan nie złożył deklaracji założenia.
Coś tam.
Czy Rady Sołeckiej, to chciałem poinformować tutaj stanowisko, ponieważ żeśmy się tutaj skierowali, czy poprosili obsługę prawną, żeby po prostu wyjaśnić pewne kwestie w tym wniosku, czy w tym piśmie. I tutaj taka informacja do nas została przygotowana. W odpowiedzi na Pana pismo z dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku zawierające zapytanie co do sposobu załatwienia wniosku sołtysa wsi Wola Lubecka wyjaśniam, co następuje. Zgodnie z brzmieniem paragrafu dwudziestego ustęp dziewiąty Statutu Sołectwa Wola Lubecka na sesjach Rady Miejskiej oraz na naradach sołtysów sołtys zgłasza wnioski w imieniu zebrania wiejskiego lub Rady Sołeckiej oraz występuje z głosem doradczym. Wniosek sołtysa nie jest w żaden sposób wiążący dla Rady. Wniosek ten nie może być w szczególności przedmiotem głosowania.
Na podstawie artykułu osiemnastego a ustęp czwarty ustawy o samorządzie gminnym Komisja Rewizyjna wykonuje zadania zlecone przez Radę w zakresie kontroli. Zlecenie kontroli następuje w formie uchwały. Przepis paragrafu pięćdziesiątego piątego ustęp pierwszy Statutu Gminy Ryglice w sposób wyczerpujący określa krąg podmiotów, którym przysługuje inicjatywa uchwałodawcza. Wśród osób tam wymienionych nie ma sołtysów. To y, interpretacja prawna,
Jest taka.
z którą chciałem y, zapoznać tutaj y, Radę. To w związku z tym jeszcze panowie, czy są jakieś zapytania w tym punkcie, ale nie namawiam oczywiście. Y, dla formalności pytam. Jeżeli nie, to przechodzimy do punktu osiemnastego, w którym wobec wyczerpania porządku zamykam obrady czterdziestej piątej sesji Rady Miejskiej w Ryglicach. Dziękuję bardzo.